Krzyż Nowohucki to symbol o wyjątkowym znaczeniu historycznym. dwudziestego siódmego kwietnia obchodzona jest rocznica pamiętnych wydarzeń z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku, jakim była obrona krzyża przed władzą komunistyczną. By upamiętnić tę datę, dzisiaj pod krzyżem kwiaty złożył między innymi wicemarszałek województwa małopolskiego Tomasz Urynowicz.
W każdym nowohuckim domu pamięć o tych wydarzeniach jest bardzo mocno utrwalona. Ja także jestem wnukiem i synem osób, które w, tutaj w tych, w tych wydarzeniach brały udział. W, to było jedno z pierwszych takich zrywów, które miały pokazać to przywiązanie do tradycyjnej, do tradycyjnych wartości, do Kościoła katolickiego, do krzyża w końcu mieszkańców Nowej Huty. I ponieważ to było jedno z takich pierwszych wydarzeń, to szczególne znaczenie miało także w kształtowaniu się tego, kim ma być w przyszłości Nowa Huta. Pamiętajmy, że miała być miastem bez Boga, miastem socjalistycznym.
Historia obrony krzyża zapisała się na kartach historii Nowej Huty, tworząc również początek działań opozycyjnych wobec brutalnego aparatu represyjnej komunistycznej Polski.
Przeczytałem wczoraj gdzieś w jakimś dokumencie I P N-u, że co niektórym decydentom ówczesnym nie podobało się to, że krzyż dalej stoi na tym miejscu. Niektórzy nawet wyrazili sugestię, że może to oznaczać, że Władysław Gomułka rozpoczyna budowę kościoła. Chcieli tego uniknąć.
Robotnicy, mieszkańcy Nowej Huty udowodnili wielokrotnie, bo także i w latach osiemdziesiątych, że są, tu jest właśnie Polska. Polska była w ich sercach, Kościół i krzyż także. W związku z tym te wydarzenia miały szczególny charakter dla kształtowania nie tylko Nowej Huty, ale także przyszłości i historii Krakowa, historii Małopolski, historii Polski wreszcie.
Warto pamiętać tę rocznicę, gdyż było to jedno z pierwszych wydarzeń, jakie rozpoczęło się w drugiej połowie dwudziestego wieku i otworzyło drogę do demokracji, nie tylko Nowej Huty, Krakowa, Małopolski, ale też całej naszej ojczyzny.